Ok, i przechodzimy do testu tego podkładu. Uuu, jakie to jest dziwne. W środku wygląda jak, nie powiem co, ale myślę, że wszystkim nam kojarzy się jednoznacznie. Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na ekskluzywny test, bo będziemy skupiać się dzisiaj na teście kilku wiralowych produktów z marki Chanel. Powiem Wam, że kupiłam 3 kosmetyki i mój portfel zapamięta to naprawdę na długo, bo zapłaciłam jakoś prawie 800 zł, także boję się pomyśleć, co się stanie, jeżeli te kosmetyki mi się nie sprawdzą. To będzie najgorzej ulokowany pieniądz ever w moim życiu. I tak jak widzicie, też pomyślałam o makijażu oka, żeby był taki bardziej elegancki, ekskluzywny, mimo tego, że wcale nie korzystałam z jakichś takich super ekskluzywnych kosmetyków. Na powiekach mam paletkę Mexmo Traveller i powiem Wam, że dla mnie ta paletka jest takim pozytywnym zaskoczeniem na dłuższą metę, dlatego że nie sądziłam, że będę z niej często korzystać, a faktycznie używam jej bardzo regularnie i te kolory ostatecznie mega mi się podobają, mimo tego, że mają raczej chłodną tonację. I będę dzisiaj testować m.in. ten podkład z Chanel, który stał się wiralowy w szczególności na filmikach zagranicznych na TikToku i Instagramie. I kupiłam go, ale powiem Wam, że jak tylko go zobaczyłam i tak wiecie, na żywo, to wygląda bardziej przerażająco niż na tych filmikach. Dosłownie wygląda to tak, jakby toczyło się w nim jakieś inne życie. I mało to apetyczne, przyznam szczerze. I nie będę dzisiaj dawać temu podkładowi żadnej taryfy ulgowej, bo widziałam, że na przykład Nikkie Tutorials testowała ten kosmetyk na swojej pielęgnacji, a tamta pielęgnacja w ogóle działa jak taka bardzo solidna baza pod podkład. Więc to się moim zdaniem troszkę wyklucza. Pójdę w pielęgnację, której używam zwykle, kiedy testuję nowe produkty do twarzy i będzie to krem z Physiogel. Ja stosuję pod makijaże, pod podkłady codzienne nawilżenie krem do skóry suchej i wrażliwej. I to jest taka lekka konsystencja kremu, bardzo mocno i porządnie nawilżająca. Ja też często z tego kremu korzystam w postaci kremu pod oczy. I dzisiejszy film powstaje we współpracy z marką Physiogel, ale jak wiecie, ja polecam Wam tę markę też, kiedy tej współpracy nie mam, bo po prostu mam zawsze te kosmetyki na biurku makijażowym. I ogólnie jest to fajna alternatywa w momencie, kiedy nie chcecie wydać zbyt dużo kasy na dobrej jakości nawilżający produkt pod makijaż, ale jeżeli poszukujecie czegoś mocniej, intensywniej nawilżającego, bo macie bardziej suchą skórę, albo chcecie mieć taką solidną pielęgnację wieczorną, to jeszcze mogę Wam polecić ten krem, a to jest dokładnie codzienne nawilżenie, krem intensywny do skóry bardzo suchej i wrażliwej i to już jest krem treściwszy, nie do końca może pod makijaż, ale super na wieczór bądź na zimę, dlatego że ma gęstszą konsystencję i naprawdę super odżywia. Ja naprawdę kocham aplikować wszelkie nowe podkłady właśnie na ten krem, dlatego że on nie przeszkadza makijażowi w żaden sposób, nie zakłóca działania podkładów, jednocześnie pięknie buzię nawilża i zmiękcza naskórek, więc nawet gdybym miała teraz jakieś suche skórki, to one byłyby pięknie wygładzone, zmiękczone. Ok, i przechodzimy do testu tego podkładu. Powiem Wam, że on kosztuje jakoś 300 zł, czy nawet 300 zł z hakiem. Ma też dołączony do siebie taki pędzelek. Zobaczymy, czy on będzie współgrał z tym podkładem, czy będę musiała jakoś wspomóc się ewentualnie gąbeczką, czy nie.
I ja wzięłam odcień B10, czyli najjaśniejszy i przyznam Wam, że kiedy widziałam swatche różnych odcieni tego podkładu, no to wcale najjaśniejszy nie jest taki super jasny. On jest taki dla mnie, mi się wydaje, na styk, a już B20 był dla mnie zdecydowanie za ciemny i taki zbyt pomarańczowy. Także dziwne. Naprawdę dziwne jest to, że marka, która sprzedaje podkład za ponad 300 zł, nie potrafi zrobić jednego porządnego, jasnego odcienia. Ja wiem, że ten podkład w teorii ma się dopasowywać do odcienia naszej karnacji, no ale tak czy siak przecież są osoby nawet jaśniejsze ode mnie i co wtedy one mają zrobić? Spróbuję teraz zaaplikować ten podkład na grzbiet dłoni. O, jakie to jest dziwne. Bardzo wodnisty i te pigmenty delikatnie zaczynają się rozlewać w tej wodzie. Spróbuję to wymieszać. Ojej, jestem w stanie wyczuć te pigmenty pod palcami. I widzicie, wcale to nie jest takie jasne. Mega dziwna taka wodnista konsystencja, ale ma w sobie też coś lekko olejowego, bo tak to wygląda. Aplikuję ten podkład na twarz. Najpierw chyba nałożę go palcami, bo z tego, co się orientuję, ma bardzo delikatne krycie, więc jak od razu zacznę korzystać z pędzla albo gąbeczki, no to gąbeczka już w ogóle pochłonie mi cały pigment. Okej, on w trakcie rozcierania jakby nabiera trochę mocniejszego krycia, przynajmniej w momencie, kiedy aplikuję go palcem i nie jest aż tak znikome krycie, na jakie byłam gotowa. Jest taki lekko olejowy w odczuciu, tak otula moją skórę, jakbym nakładała krem. Przechodzę teraz do tego pędzelka, który jest dosyć skoncentrowany, jeśli chodzi o włosie i też dosyć drobny, więc nie do końca wiem, czy do aplikowania produktu na całą twarz mi się sprawdzi, bo to zajmie trochę czasu. Nie wiem, ten pędzel mnie nie przekonuje, bo pozostawia takie smugi i to nie wygląda dobrze i tak myślę, że będę doklepywać to palcami. Krycie powiedziałabym, że jest takie lekko wyrównujące koloryt, porównywalne do podkładu L'Oreal True Match Nude, z tym, że True Match Nude jest bardziej podkładem, a nie w odczuciu takim kremikiem koloryzowanym. Wydaje mi się, że ten podkład całkiem nieźle wtopił się w odcień mojej karnacji ostatecznie, także nie ma dramatu. Dołożę jeszcze odrobinę na czoło, bo tutaj mi tego krycia trochę brakuje. I lekko na szyję, żeby upewnić się, że tutaj wszystko będzie ze sobą spójne. Gdybym miała jakoś określić ten produkt, to dla mnie jest to takie serum z pigmentem. Faktycznie daje bardzo ładne, świetliste wykończenie i bardzo subtelne krycie. Czy jednak taki efekt jest wart tych 300 zł, to jest już pojęcie względne i to już każdy z Was musi to ocenić. Jeśli chodzi o ten pędzel, nie do końca mi się podoba, chociaż jest fajny tutaj w tych zakamarkach, w szczególności na skroni, bo ja tutaj nie mam zbyt dużej przestrzeni pomiędzy włosami a brwią, także w tych miejscach ok, ale aplikowanie podkładu na całą twarz w ten sposób może być dość problematyczne. Pod oczy nałożę również dosyć ekskluzywny korektor, który już z Wami tutaj testowałam i to jest by Terry, taki korektor z kwasem hialuronowym. I ja mam go w odcieniu 200 Natural.
I trochę jednak nie mogę się powstrzymać, żeby nie dokryć moich niedoskonałości. Samego nosa też i skrzydełek również. I korektor już lekko doklepuję gąbeczką. Ktoś mi pisał, że puder z Chanel jest super. Dajcie mi znać, jeżeli mieliście, bo zastanawiam się nad jego zakupem. I kolejny produkt, jaki mam do przetestowania marki Chanel, to taki bronzer. Ja wzięłam go w odcieniu 392, czyli w odcieniu Medium Bronze, a dokładnie Soleil Tan Medium Bronze, ponieważ najjaśniejszy wydawał mi się być dla mnie zbyt ciepły i zbyt żółty, więc ten wyglądał na chłodniejszy, trochę ciemniejszy, ale już wolę ciemniejszy i chłodniejszy niż jaśniejszy i zbyt ciepły. I to był produkt, który kosztował mnie trochę ponad 200 zł. W środku wygląda jak, nie powiem co, ale myślę, że wszystkim nam kojarzy się jednoznacznie. <laughs> I chociaż jest to najchłodniejszy z odcieni dostępnych w Chanel, właśnie tego bronzera, no to myślę, że nadal nadaje się bardziej do ocieplania karnacji, dodawania takiego efektu opalenizny, a nie stricte konturowania. Także tak go dzisiaj będę oceniać. Spróbuję nałożyć niewielką ilość na pędzel i zaczynamy modelowanie. Ja chyba powinnam naprawdę nakładać śladową ilość tego produktu, żeby u mnie zagrał, więc będę zaraz bawić się gąbeczką. No tak, powiem Wam, że jest to bronzer mega ciepły, ale jednocześnie całkiem ładnie się rozprowadza, gładko i równomiernie, więc to go ratuje. Ale dla mnie nadal nie jest to odcień bezpieczny. Dla mnie jest zdecydowanie zbyt ciepły. No i nie wiem sama, co o tym myśleć, bo nawet jeśli chodzi o kwestię ocieplania karnacji, to dla mnie chyba jest to już trochę too much. No i myślę, że będzie to produkt bardzo wydajny. Mamy tutaj dokładnie 30 gramów produktu i każde takie użycie naprawdę wymaga śladowych ilości produktu. Trochę mi się ten produkt kojarzy z bronzerem z Rare Beauty. Ja mam akurat swój w odcieniu Happy Soul i on też jest takim produktem raczej opalającym, ocieplającym karnację, a nie konturującym. Nałożę też trochę tutaj na boki mojej szyi, żeby to się wszystko zgrywało. No i nie wiem, nie wygląda to źle, ale to też jednocześnie nie jest moim zdaniem produkt wart aż takich pieniędzy w momencie, kiedy mamy tyle świetnych kremowych produktów i do modelowania, i do ocieplania karnacji, ale wiadomo, że każdy ma inne postrzeganie pieniądza i dla niektórych po prostu zakup kosmetyku Chanel nie jest większym wydatkiem, więc dlaczego mają sobie na niego nie pozwolić? Ale też wiecie, no mamy tutaj dużą pojemność, więc aż tak nie przepłacamy. O, dla porównania tutaj mamy tego bronzera z Rare Beauty 7 gramów, więc w sumie Chyba bardziej opłaca się ten Chanel, zdecydowanie się opłaca bardziej. Zarówno podkład, jak i ten bronzer pozostawiają na twarzy taki efekt zdrowego nawilżenia skóry. Także przejdźmy, zanim przypudruję twarz, do trzeciego kosmetyku, również z Chanel. I jestem go również szalenie ciekawa i mam tutaj na myśli róż, który też składa się z takich mikrogranulek. I ja wzięłam odcień Light Pink. Na grzbiecie dłoni wygląda to tak. I myślę, że na razie tyle mi wystarczy. Podobna zasada, mamy tutaj dużo takiej oleistej wody razem z pigmentami, więc ja po prostu sobie to rozsmaruję na grzbiecie dłoni. I nie wiem w sumie, jak to aplikować, czy mam to wklepać? Może to postaram się po prostu wklepać w policzki, bo jest to produkt taki naprawdę półtransparentny, prawie niewidoczny, więc boję się, że pędzel by po prostu naruszył mi to, co już nałożyłam pod spód i mogłoby to jednocześnie wyglądać dosyć nierównomiernie. Ojej, bardzo dziwna konsystencja produktu. Jeszcze z taką się nie spotkałam, a z aż tak rozwodnionym różem do policzków na mokro. Resztkę tego, co mi zostało, aplikuję na nos. I powiem Wam, że wygląda to bardzo mokro. Twarz wygląda na mega nawilżoną, ale chyba świecę się jednak w mojej ocenie za bardzo, więc za chwilę lekko się przypudruję, przynajmniej w tych, wiecie, strategicznych miejscach. I skorzystam z takiego bardzo leciutkiego pudru Paese Puff Cloud, bo on nie nada mojej skórze takiej, wiecie, konkretnej faktury pudrowej, tylko lekko zmatowi mi cerę, ale będzie nadal przeźroczysty na twarzy. Ja swoją drogą bardzo często korzystam z tego pudru Paese właśnie do pudrowania całej twarzy. A, i nie powiedziałam, że przestrzeń pod okiem już sobie przypudrowałam, zanim zaczęłam aplikować te kremowe produkty na policzki. No nie wiem, powiem Wam, że na policzkach czuję się jak taka pomarańczka trochę. I sama nie wiem, czy dobrze, że kupiłam ten bronzer, czy na pewno będę z niego korzystać. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to nałożę odrobinkę na szczyt kości jarzmowej, to jest rozświetlacz z paletki Mexmo Traveller, ale ogólnie policzków nie pudrowałam, żeby ten blask pozostawić. Jestem ogólnie ciekawa, jak ten podkład mi się utrzyma, bo jeśli chodzi o stopień jego krycia, to jestem zadowolona. Wiecie, ja nie mam w tym momencie żadnych większych problemów z cerą, więc to jest fajny podkład dla mnie, bo nadal przebijają moje piegi, wygląda naturalnie, buzia wygląda na nawilżoną, ale jak to się będzie utrzymywać, czy się nie będzie, wiecie, ważył, wycierał w ciągu dnia, no to sobie zobaczymy za kilka godzin. W międzyczasie dokończyłam makijaż oczu, czyli zrobiłam dolną powiekę i teraz dla dopełnienia tego luksusu skorzystam z pomadki Yves Saint Laurent w takim czerwonym, wściekłym, ale jednocześnie eleganckim odcieniu czerwieni. I to jest pomadka o numerze 203.
Pigmentacja ok, chociaż jest lekko przeźroczysta. Ma satynowe wykończenie i to jest właśnie Tatouage Couture Velvet Cream Lipstick, czyli właśnie o takim aksamitnym wykończeniu. I tak prezentuje się już zaaplikowana pomadka na ustach i powiem Wam, że ona ma coś w swoim wykończeniu i odczuciu na ustach, bo jest taka niesamowicie komfortowa, jednocześnie ma lekki błysk, chociaż ten błysk trochę kojarzy mi się z matową pomadką, a właściwie nie do końca matową pomadką Maybelline Vinyl Matte Ink, która na ustach prezentuje się bardzo podobnie, z tym, że ona lekko zastyga w taki jakby silikonowy sposób. Trochę się, jak wiecie, transferuje, ale jednocześnie daje taką silikonową powłoczkę na ustach, a tutaj ta pomadka właściwie nie zastyga w taki sposób, nie robi takiej warstwy na ustach. Zobaczymy jednak, jak to się utrzyma, bo zwykle błysk nie jest sprzymierzeńcem długotrwałości pomadki. Dobra, moi drodzy, także podsumujmy sobie to, jak korzystało mi się z kosmetyków, ekskluzywnych produktów, które dzisiaj testowałam. Na razie pozostaję w wałku, bo mam go na głowie dopiero jakąś godzinę, a chciałabym wytrzymać 4, także tak z Wami podsumuję ten makijaż, ale jeszcze spotkamy się oczywiście wieczorem i zobaczymy, jak to się wszystko utrzyma. W każdym razie, jeśli chodzi o podkład, jest to przedziwna konsystencja i myślę, że mieliście okazję zauważyć to na zbliżeniu. Jest to podkład wodnisty, ale jednocześnie pod palcami taki jakby tłusty, więc jestem ciekawa, jak on będzie zachowywał się na twarzy tak lekko dość przypudrowany pudrem, który nie ma zbyt mocnych właściwości matujących, ale też nie jest rozświetlający, jest taki bardzo neutralny. Zobaczymy, czy będzie mocno się wyświecał, czy będzie się przecierał. Jeśli chodzi o poziom krycia, jest bardzo subtelny. To jest podkład do makijażu dziennego, żeby cera nadal wyglądała naturalnie i żeby były widoczne jej, wiecie, delikatne jeszcze piegi, czy nawet pojedyncze przebarwienia. To ma raczej upiększać twarz w taki sposób nieinwazyjny, a nie przykrywać buzię na mur beton. Czy kosmetyki marki Chanel są warte swojej ceny? Powiem Wam szczerze, że ciężko powiedzieć, ponieważ zwykle osoby, które już decydują się na zakup tych kosmetyków, nie sugerują się tym, czy warto i czy opłaca się je kupić, tylko po prostu albo lubią markę, albo korzystają z ekskluzywnych kosmetyków na co dzień i po prostu tylko po takie sięgają. Także kwestia opłacalności myślę, że jest w tym przypadku trochę bez sensu do obgadywania. Jeśli chodzi o bronzer, dla mnie nieco za ciepły, chociaż i tak jestem pod wrażeniem tego, jak wygląda na moich policzkach, chociaż może jestem trochę za bardzo pomarańczowa. Nie wiem, dajcie mi znać, czy on mi pasuje, czy mam z niego korzystać dalej. Myślę, że po samoopalaczu to będzie wyglądało znacznie lepiej. Co do różu, chyba bałam się go najbardziej tak naprawdę, bo jego konsystencja jest bardzo wodnista i tych pigmentów wcale dużo w nim nie ma, więc bałam się, że kiedy zaaplikuję go na twarz, na policzki, to rozpuści mi podkład pod spodem, ale nic takiego się nie wydarzyło i też jest to produkt niesamowicie subtelny. A pomadka póki co spełnia się w swojej roli i nie przechodzi mi na zęby, nie rozlała mi się jeszcze poza kontur ust, mimo tego, że jest naprawdę bardzo mocno błyszcząca.
Także zobaczymy, jak będzie się utrzymywać w ciągu dnia, więc widzimy się za kilka godzin. Do zobaczenia. Ok, kochani, wracam do Was i z tego, co pamiętam, chyba nie podałam Wam godziny, o której skończyłam makijaż, ale to było jakoś 14:30, 14:40, bo zgrywałam pliki o 15:00 na komputer. Teraz mamy godzinę 29 minut po północy i makijaż bez poprawek prezentuje się następująco. To, co poprawiłam jeden raz przed wyjściem z domu, to usta. I tak jak widzicie, trochę się porozlewały jakoś tak dziwnie. Niby nie ma takich wyraźnych rozmazań, ale tutaj skóra wokół ust mi się zaróżowiła. Ani nie jadłam pełną gębą, ani też, wiecie, nie imprezowałam nie wiadomo jak. Byłam na zewnątrz, ale w ogóle prowadziłam samochód, więc wiecie, jak to zwykle się wtedy imprezuje. Więc jestem zdziwiona, że to aż tak się jakoś dziwnie porozlewało, poprzemiękało mi to podkład. Nie wiem, o co chodzi, jakoś dziwnie to wygląda. Ale jeśli chodzi o podkład, to powiem Wam, że jestem w szoku, jak fajnie się utrzymał. Znaczy wiecie, no w sumie podkład za 300 powinien dobrze działać, ale z drugiej strony miał tak przedziwną konsystencję, że miałam wątpliwości, czy to może się sprawdzić. A zobaczcie, że nawet jakoś tak spektakularnie mocno się nie wyświecił. Okej, jest to wyświecenie widoczne, nie można powiedzieć, że nie, ale myślałam, że będzie jeszcze mocniejsze. Myślę, że będę korzystać z tego podkładu, bo kosztował mnie naprawdę dużo, więc głupio by było go nie zużywać. Czy bym kupiła go ponownie? Nie wiem. Muszę go jeszcze kilka razy użyć i zobaczyć w akcji na różne sposoby, w połączeniu z różnymi kosmetykami i wtedy dam Wam znać. Póki co uważam, że jest ok. Nie kupiłabym raczej ponownie tego bronzera, bo jest dla mnie po prostu za ciepły. Może jeżeli kiedyś Chanel wypuści w chłodniejsze odcienie, to się jeszcze skuszę. Co do tego różu, ja go w tym momencie i tak właściwie już bezpośrednio po nagraniu praktycznie nie widziałam na policzkach, więc tutaj też mam zagwozdkę, ale postaram się jeszcze też na różne sposoby na policzki go zaaplikować. A co do pomadki, to podtrzymuję, że Maybelline Vinyl Ink jest lepsza i po prostu trwalsza, mimo tego, że trochę się transferuje, to jednak nie rozlewa się w taki dziwny sposób, nie rozmiękcza podkładu pigmentem. Jeżeli się wyjada, no to po prostu wewnątrz ust, ale nie rozlewa się poza kontur, a tutaj jest tak lekko kontrowersyjnie. Także to już by było wszystko na dziś. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba ten makijaż po kilku godzinach i czy jesteście zaskoczeni tym, jak to się utrzymało, czy jednak jesteście wręcz rozczarowani, że tak słabo. Ja uważam, że nie jest źle, ale jestem ciekawa Waszych opinii. Tymczasem serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Ściskam bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki, pa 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 pa!